Siemanko, tu Radyjko. Trwa jednoosobowa przerwa techniczna kolejnego dnia thirty days to Pro. Jako dzisiejszą atrakcję zabraliśmy chłopaków na Orlika, żebyśmy sobie zagrali w piłkę nożną. A jak się doprowadziłem do tego stanu? Sami zobaczcie.
thirty days to Pro.
W tym mieście rodzą się gamerzy, nie? Tak.
Oprócz was dwóch.
Dwa mecze dobrze zagrał i tu cwaniakuje teraz.
Na pięć wygranych.
Ciężko. Trzeba się rozgrzać. Straszne zakwasy.
Patrzcie, ta noga to ona dzisiaj strzeli.
Po raz ósmy pokazuję ok.
Szejbu, szejbu, chodź, chodź, taktykę ułożę. Dobra, ja Nie, no ja zafleszuję.
Podajesz mi piłkę? Nie, ty będziesz ich fleszował i zatrzymywał, ja będę strzelał, okej?
Na bramce, bo nie mam okularów. Z nim nie wygrasz. O! O! No i teraz nie dziwię się, czemu Szajbus nie trafia headshotów.
Uważaj! A snajper się z serwerem połączyć nie może.
Nie, nie potrafię grać teamplaya w ogóle.
Ale ty troll. Tam stoję, a ty nic.
Wersja uproszczona, żebyście się nie pogubili. Jedna pętelka i druga pętelka. Przewlekamy, zaciągamy. Mocno, bo będziemy biegać i kopać piłkę i tak dalej. Ale ja nie wiem, z kim gram nawet.
Wrobili mnie. Nie ma opcji.
O! Podanie!
Nie! Nie ma! Gierkę. Zobacz, ty! Dobrze. Halo!
Dobrze! O to chodzi. Mamy bramkarza!
Tak się gra w sto minut.
Jest opanowanie! Mam ją!
Szajbus przed tobą!
Pomagam koledze. Patrz, trzeba wstać, nie?
Nie lądujesz!
Tak jest!
Co to za przyjęcie, trenerze?
Jest ciężko, ale dajemy radę.
Jestem taki spocony, bo się opierd... Bo się opierdzielam, tak?
Wrócimy, zagramy w FIFA na konsoli, będzie super.
To jest to! O, gdzie? No nic nie było. No.
To jest!
Dzięki.
Sezon dopiero się zaczął. Odrobimy. Odrobimy w następnych meczach.
Myślę, że nasz rasowy snajper i bramkarz naraz, czyli Szajbus. Stawimy Jacoba na bardziej agresywnej pozycji.
Ja muszę powiedzieć, że pomimo niespodziewanego transferu ten sezon zaczął się bardzo dobrze.
Ja jestem bramkarzem, nie mam nic do powiedzenia.
thirty days to Pro.
Ogólnie dzisiaj od samego rana trochę trenowaliśmy. Zaczynamy się coraz lepiej zgrywać, co jest dla nas bardzo cieszące. Komunikacja wygląda tak, jak powinna wyglądać. Pierwsze taktyki już zaczynamy układać, zaczynają one wychodzić. Udaje nam się spotykać całkiem fajne drużyny, które stawiają e, dość duży opór. Można je gdzieś tam zauważyć na, na, na rankingach.
E, komunikacja dużo na bardzo duży plus. Dzisiejsze mecze były też w porządku, nie chłopaki? Także nie, naprawdę wielki plus.
Tak jest.
Gramy ze sobą kilka dni i widzimy, każdy z nas widzi, że jest potencjał w tej drużynie.
Jest oczywiście stricte dalej trening nad chemią, dogrywanie wszystkich małych detali, szczegółów. Na razie można powiedzieć, że skupiliśmy się nie na taktykach, a bardziej na, nie wiem czy to dobre słowo, ale schematach. I te schematy będziemy trenowali cały czas. Testujemy dwa schematy prowadzenia. Kolega z lewej strony, który już tam uciekł, i ja prowadzimy, kombinujemy i zobaczymy, co z tej kombinacji wyjdzie. Będziemy się zmieniali, że tak powiem, co może dwa, trzy razy w dniu nawet i kombinujemy. Tyle.
Bądź na bieżąco. Zostaw lajka na fanpage'u Komputronik Gaming i Lenovo Legion.
Wygraliśmy dzisiaj pierwszy mecz. <laughs> O, tak! A! Prysznic się przyda.